Kolacja wigilijna w różnych krajach na świecie. Wydaje mi się, że to nie jest zbyt powszechna wiedza, ale ryby i owoce morza występują głównie w Europie i głównie w krajach, w których po prostu jest wybrzeże i duży dostęp do ryb. W sporej części Europy spożywa się na przykład gęś. W Wielkiej Brytanii, Stanach Zjednoczonych, ogólnie w Ameryce Północnej jest to zazwyczaj indyk. Na północy Europy i w Ameryce Południowej dominuje wieprzowina. Totalnym wyjątkiem na tej mapie jest Japonia, gdzie je się smażonego kurczaka. O czym są hymny różnych krajów? Tak patetyczny hymn jak nasz występuje raptem w garstce krajów. Marsz, odwaga, wróg i tym podobne rzeczy to domena zdecydowanie Chin, Francji, Chile, czy właśnie na przykład nasz. <laughs> Kraje zaznaczone na niebiesko mają hymn o tematyce ojczyźnianej. Na różowo zaznaczone są kraje, które swoim hymnem chwalą matkę naturę. Na żółto kraje, które chwalą Boga lub na przykład jakiegoś władcę. A na zielono są to hymny o zabarwieniu stricte patriotycznym, czyli dotyczące ludzi, kraju, wolności, flagi i ogólnej dumy. Dla mnie zaskakujące jest, że naprawdę niewiele krajów ma hymn zabarwiony tak, tak patetycznie i męczenniczo. Męczenniczo? Jest takie słowo <laughs> jak Polska. Jak się nazywał ten film ze wspinaczką na górę? No ten, co właził chłop na górę, później nie mógł wejść i musiał włazić jeszcze raz. Nie. Nie, nie, nie. Broad Peak. Dobra, już mam. Jakiś czas temu pojawił się na Netflixie film o wspinaczce na Broad Peak. W mojej opinii bardzo mierny i trochę o niczym. Ale następna dość mroczna grafika będzie mocno nawiązywała właśnie do wspinaczki. Mamy tu widoczne zaznaczone punkty, w których leżą ciała zmarłych podczas wspinaczki na Mount Everest. Jak widać, zdecydowana większość leży powyżej ośmiu tysięcy metrów, czyli w tak zwanej strefie śmierci, gdzie ilość tlenu w atmosferze jest tak niska, że dochodzi do obumierania tkanek i zbyt długie przebywanie w tej strefie po prostu kończy się śmiercią. Co interesujące, również na samym szczycie, jak widać, zaznaczone jest kilka punktów, co może świadczyć, że niektórym ludziom się udało dokonać tego już na samym końcu swojej drogi. Na Wikipedii możemy znaleźć artykuł o liście osób, które zmarły wspinając się na Mount Everest. Mamy napisane tu o przynajmniej trzystu dziesięciu osobach i scrollując sobie w dół jesteśmy w stanie zobaczyć wszystkie te nazwiska, daty, narodowości, również wysokości, na których to się wydarzyło. Czytam sobie również o przyczynach śmierci i powiem szczerze, że aż mnie ciarki przechodzą, ale to raczej jest takie po prostu, wiecie, takie nerwowe poczucie w klatce piersiowej. Większość to rzeczywiście wycieńczenie lub śmierć w wyniku upadku, ale jedna z najbardziej przerażających dla mnie rzeczy to jest wycieńczenie podczas schodzenia. I myślę, że równie przerażającym tematem jest fakt tego, że tych ciał się stamtąd po prostu nie zabiera. Po prostu nie ma jak.
Dobra, wyjdźmy z tych creepy tematów i wejdźmy do czegoś ciekawszego. Odległość do centrum miasta z głównego lotniska. Głównego lotniska oczywiście dla tego miasta. Myślę, że najważniejsze jest zacząć od czegoś, o czym wiemy, czyli od Warszawy i Okęcia. Jest to w pierwszym okręgu, czyli dziesięciu kilometrach. I jak możecie zobaczyć, w skali całego świata naprawdę niewiele jest krajów, w których rzeczywiście jest dużo bliżej. Choć w Toronto czy Bostonie można mieć wrażenie, że ląduje się w samym centrum miasta. <laughs> Mamy również napisane, ile czasu zajmuje transport poprzez metro lub jakąś kolej. I w Bostonie da się dotrzeć już w piętnaście minut, wychodząc z lotniska, dojeżdżając do samego centrum. W sumie dobrze byłoby wiedzieć, ile zajmuje to w Warszawie. Okej, przy pomocy, przy pomocy pociągu da się dojechać już dwadzieścia trzy minuty. Ej, to jest naprawdę, naprawdę szybko. Także widzicie, Poland Strong.
Polska górą!
Ilu papieży pochodzi z którego kraju? I choć dzisiaj mamy to zaznaczone w takiej formie i w takich mapach, to wydaje mi się, że wiele z tych rzeczy powinniśmy traktować troszkę na zasadzie, że po prostu z tych terenów, a nie konkretnie z tego kraju. Tak więc zacznijmy od największej ilości, czyli dwustu siedemnastu z Włoch, szesnastu z Francji, sześciu z Niemiec, pięciu z terenów obecnej Syrii, czterech z Grecji, trzech z terenów obecnej Tunezji. Myślę, że ciekawą rzeczą jest tutaj to, że dwóch z terenów obecnej Chorwacji i oczywiście jeden papież Polak.
Okrutnik, no, po prostu.
Oczywiście warto byłoby tutaj dociągnąć jeszcze Argentynę zza oceanu, no ale na mapie Europy ciężko umieścić Argentynę, nie? Animacja pokazująca rozprzestrzenianie się promieniowania po katastrofie w Czarnobylu. W ciągu raptem tygodnia objęło to tereny niemal całej Europy. A będąc już przy tematach energii pozyskiwanej z reakcji jądrowych, na moim Twitterze ostatnio udostępniłem post odnośnie pierwszej udanej zimnej fuzji. Przy czym w kontekście udana chodzi tutaj nam oczywiście o taką sytuację, gdzie w zimnej fuzji włożymy mniej energii do rozruchu reakcji, a wyciągniemy z niej więcej energii. I choć tutaj było to naprawdę marginalne, to mamy bardzo fajny, niewielki krok w przód. Jeszcze wiele lat minie, zanim dotrzemy do mm, czasów, w których takie reaktory będą zasilały nasze sieci energetyczne, ale każda taka wiadomość to jest już naprawdę fajny i myślę, że ciekawy z perspektywy tej mrocznej i doomerskiej przyszłości news. Wbijajcie na Twittera. A jeśli komuś mało nuklearnych tematów, to zapraszam Was na mapkę, na której możecie śledzić w miarę na bieżąco, chyba z godzinnym interwałem, jak w danych miejscach rozkłada się aktualna ekspozycja na nanosiewerty na godzinę, więc to są naprawdę takie mikre, mikre wartości. Oczywiście na mapie Europy w dalszym ciągu wybija się ta jedna, jedyna kropka, która jest w zdecydowanie ciemniejszym kolorze niż w innych miejscach i oczywiście znajduje się to na terenach, wydaje mi się, że chyba nawet nie stricte na terenie zony, ale trochę na północ od niej.
Gdyby Europa została skolonizowana przez Europejczyków. Bardzo mi się podoba toporność tych granic. Wygląda tak, jakby ktoś siadł sobie z linijką i po prostu zaczął kreślić na desce kreślarskiej granice państw. Żart oczywiście nawiązuje do czasów kolonizacji między innymi Afryki i takiego prowizorycznego, odgórnego ustalania granic państw dokładnie od linijki. Wiele tych granic kompletnie nie ma sensu, kompletnie nie dotyczą niczego. Spora część z nich znajduje się na kompletnej pustyni pustkowiu, gdzie nigdy nikogo nie było i nikt nigdy nie jechał wzdłuż tej granicy. I tak jak mówiłem na przykład w jednym z ostatnich odcinków, granice te kompletnie się nie mają do stanu rzeczywistego, między innymi przez spór pomiędzy dwoma krajami o dane terytorium toczy się o to, że dany kraj chce dany teren przyjąć. Jeśli weźmiemy sobie dla przykładu spór pomiędzy Egiptem i Sudanem, to oba kraje chciałyby przyjąć tę większą część terenu, która jest tutaj zarysowana, czyli trójkąt Halaib. Jednak żadnemu z tych dwóch krajów nie jest na rękę przyjmowanie tego mniejszego trójkąta, czyli Bir Tawil. Oczywiście jak większość sporów na takich terenach toczy się to o dostęp do złóż ropy naftowej i w tym przypadku również jest tak samo. A ten sam kreślarski majstersztyk możemy zobaczyć na przykład na mapie Stanów Zjednoczonych, jak Stany są między innymi pooddzielane. A wynikiem takich, mm, powiedzmy, idiotycznych posunięć jest między innymi film Toma Scotta odnośnie Yellowstońskiej strefy śmierci.
U S A, where it's said that thanks to a legal loophole, you can get away with murder.
Więc prowadzenie granic w ten sposób na pewno nie miałoby większego sensu, biorąc pod uwagę ukształtowanie terenu, rzeki, góry, pasma górskie, które są kompletnie nieregularne. Jak powiedzieć dziewięćdziesiąt dwa w różnych europejskich krajach? Ostatnio ten obrazek zrobił gigantyczne, viralowe koło po internecie. No i w większości krajów, jak widzicie, jest to dziewięćdziesiąt i dwa, tak jak w języku polskim, w języku angielskim.
Ninety-two.
Po niemiecku będzie odwrotnie, czyli będziemy mieli dwa plus, a raczej dwa i dziewięćdziesiąt.
Zweiundneunzig.
Po francusku cztery razy dwadzieścia plus dwanaście.
Quatre-vingt-douze.
To jeszcze nic, ponieważ w Danii mamy dwa plus pięć minus pół, czyli cztery i pół razy dwadzieścia. cztery i pół razy dwadzieścia daje nam dziewięćdziesiąt, w efekcie wychodzimy w takim samym systemie jak w krajach germańskich występuje.
Tooghalvfems.
Jednak poziom nakomplikowania jest w mojej opinii zbędny. Szybko sobie wskoczyłem jeszcze na stronę, żeby zgłębić troszkę informacji odnośnie tych liczebników. I od zera do dwudziestu mają swoje własne nazwy. Powyżej dwudziestu liczymy w taki sam sposób jak na przykład w niemieckim, czyli jedność i dziesiątka. I dopiero pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt to są liczby pomnożone razy dwadzieścia. Ja pierdzielę, co za...
<laughs> Czyli sześćdziesiąt będziemy liczyli jako trzy razy dwadzieścia, a pięćdziesiąt będziemy liczyli jako dwa i pół razy dwadzieścia. Ach, jak dobrze, że te polskie liczebniki są takie proste.
Tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, dziewięćset dziewięćdziesiąt czternastu czternastych czternaścioro.
Dziewięć, czternaście,
Fourteen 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 fourteen.
Trzy trzech troje trójka.
Three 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 three.
Dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiątego.
I dojechaliśmy do końca. Jeśli się podobało, zostaw łapę w górę. Jeśli chcesz być bardziej na bieżąco, wbijaj na Twittera i Instagrama. Poprzednie odcinki z mapek w tym momencie gdzieś tu na ekranie końcowym. Na razie.